No hej, hej, cześć. Witajcie, witajcie. Dzisiaj z Felą jesteśmy tutaj, no, ale dobrze, że to nie jest większy pies, bo ona by mnie chciała wywrócić co chwilę. <laughs> No, jesteśmy tutaj w tym innym temacie, znaczy w tej innej okolicy na spacerze. Fela chyba pierwszy raz ogólnie jest tutaj na tej drodze, tak daleko przynajmniej. No, bo tu jesteśmy w tym miejscu, gdzie, no między, powiedzmy pomiędzy tym miejscem, gdzie ja stoję, a tym domem, który jest tam taki pojedynczy w polach, no gdzieś tutaj ma przebiegać podobno ta trasa, która tu ma być budowana. No nie wiadomo kiedy, bo to tam <clears throat> terminy, które są podane, to wiadomo, terminy terminami, a więc tutaj z Felą sobie przyszliśmy, póki jeszcze można. No, ona by chciała oczywiście tam dalej iść do głównej drogi, no ale my tam nie idziemy, Fela. Bo tu jeszcze jest niezbadane, jak jest z tematem Felka. No nie, <laughs> nie idziemy dalej. Ej, no chodź do mnie. Fela dzisiaj jest spragniona spaceru, bo wczoraj w ogóle nie było, bo no, mieliśmy mały wyjazd, także ponad 24 godziny Fela mnie nie widziała. To dzisiaj od razu po powrocie praktycznie idziemy na spacer. Chodź Fela, już się wracamy, bo tu mamy spory kawałek. Jak to jest względem naszego domu? Nie wiem, czy ten mój zoom w ogóle coś tutaj pomoże. No tak gdzieś tutaj. Gdzie jest mój paluch? No, tu widać sąsiada, dom za sąsiada domem nasz. To jest, no nie wiem, kilometr gdzieś w linii prostej od naszego domu to miejsce, coś koło tego. Chodź Fela, idziemy już w stronę do domu, idź. No, Białka też z nami szła, bo tutaj, no, już ją oduczyłem, żeby z nami nie próbowała wychodzić na główną drogę, jak idziemy na spacer. Znaczy na główną, no główniejszą od tej naszej. Gdzie ty, Fela, tam wlazłaś znowu? Fela, idziemy już w stronę domu. Bo potem jeszcze będzie jeden spacer koło 20. To ile ty chcesz dzisiaj kilometrów zrobić? Ja wiem, że wczoraj nie byliśmy, no ale bez przesady. Chodź, już idziemy w stronę domku, Fela. Chodź, Fela, chodź. Także dzisiaj nadrabiamy.
O, widzę, jedzie jakieś autko, to na chwilę przerwiemy nagrywanie, żeby... No, trzeba będzie się schować trochę, zejść z drogi. To zaraz kontynuujemy. Dobrze, autko przejechało, możemy nagrywać dalej. Chodź, Fela, już w stronę domu. To lecimy dalej. No, na pewno to by nam tutaj okolice zmieniło. <laughs> Gdyby tutaj ta droga przechodziła. Fela, weź trochę wolniej, co? No, białeczka dzielnie z nami tutaj szła, ale no, odpadła tam przy tym domku, co mijaliśmy. No, bo tam piesek był, no ale wiadomo, nie jakiś luzem czy coś. I się białka, ale białka i tak się go przestraszyła. I pewnie już się wróciła do domu. Co tam, Fela? Co tam, Fela, wyczuwasz? No, z Felą wiadomo na spacerze, no to <laughs> tutaj nie ma akurat rowów, przynajmniej w tym miejscu. Ej, ja w pole nie idę, Fela. No, można sobie gadać. Znalazła jakąś dziurę i ja nie mam butów do chodzenia po polu. Chodź, Fela, chodź. Drogą idziemy. Ej, Fela. No, bo tak to Fela, ona musi obskoczyć już wszystkie rowy w czasie spaceru, także no. <laughs> Dużo. Dużo robi, że tak powiem, kroków tymi swoimi łapkami. No, dzisiaj ładna pogoda, bardzo ciepły dzień. Ale znowu jutro od rana przynajmniej u nas pokazuje spore, spore opady. Tak mnie zastanawia ogólnie, bo ona gdzieś ma iść w tamtym kierunku mniej więcej na lewo od tych folii, które widać o tu. I ona gdzieś, wydaje mi się przynajmniej tak jak patrzyłem na tych mapach, to gdzieś po lewej stronie, ale gdzie to nie wiem. Bo tam na pewno na tą drogę nie ma miejsca bez usuwania czegoś, czy jakichś zabudowań i tak dalej. No ale, że tak powiem, mogę powiedzieć, że mnie to tak bezpośrednio nie dotyczy. I poza tym nie ma co sobie tym głowy zaprzątać na zapas. Jak zaczną robić, no to wtedy już będzie pewne, że w ogóle gdzie idzie i tak dalej. Tutaj ładnie już wygląda kawałek zboża.
Mi to bardziej wygląda na jęczmień, ale może też to być żyto. <laughs> Wiem, ze wsi jestem, powinienem wiedzieć, ale nigdy tego na polu u siebie nie miałem. Ja bym powiedział, że jęczmień, bo żyto chyba ma takie grubsze te włosy. No ale może być też odwrotnie. Fela. Ej, no gdzie ty wchodzisz? I nie ma psa. Mówię, jakby ona była większa, no to byłby problem. Z takim psem dużym, nienauczonym porządnie chodzenia na smyczy, to byłby problem. Bo no, większy pies to pewnie zdarzałoby się, żeby chciał się wyrwać albo nawet przewrócić człowieka. Co tam, Fela, wynalazłaś? To jest spory kamień. Coś Fela wynalazła. Może żabkę albo coś takiego. No, ale dzisiaj fajnie i teraz na wieczór też nie ma wiatru, więc tutaj akurat... Fela, nie wchodź tam, ej. Ej, nie psuj zboża. Ty to lubisz bardzo zboża psuć, co? Nie ugniatać. Fela złapała trobi, już teraz nie ma przebacz. Ja tu pewnie zaraz sobie nogę wywinę na czymś, bo nic tutaj nie widać, sama trawa. Fela. No w ogóle jak ten. Jak coś poczuje, to kontaktu brak jest z psem. Chodź, Felunia, dobra. Idziemy, idziemy, idziemy już w stronę domu. Może spotkamy gdzieś białkę po drodze. Ciekawe, czy za nami czeka. <laughs> Czy za nami czeka, czy poszła już sobie sama do domku. Co, Felunia? Idziemy już, nie? To trzeba wrócić, chwilę odpocząć i potem idziemy jeszcze na jeden spacer już w innym kierunku. To chodź, Fela, jeszcze tutaj coś poopowiadać na koniec, co? Poopowiadasz coś? Czy jesteś zajęta także? <laughs> Jest wywalony. Dobra, to co, na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia i zobaczenia. Tak, Felunia? Felunia mówi, że tak.